dziesięć tajemniczych miejsc opuszczonych w jedną noc. dziesięć. Centralia w Pensylwanii. W latach sześćdziesiątych w kopalniach węgla wybuchł pożar i najwyraźniej nigdy nie zgasł. Dokładnie tak, pod ziemią nadal tli się ogień od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Dzieje się tak przez podziemne zasoby węgla i będzie się to utrzymywać tak długo, jak tlen będzie dochodził do złóż. Przed pożarem miasto było wystrzałowe. W mieście żyło tysiąc czterysta trzydzieści pięć osób i gdy rozpoczął się pożar, wszyscy wyjechali oprócz dziesięciu osób, które nie chciały opuścić tego miejsca. Film Silent Hill został zainspirowany tym miejscem. Zastanawiam się, czy może te dziesięć osób pozostało tam z powodu domu, który był zamieszkiwany przez ich rodziny od pokoleń i nie chcieli go stracić. To mogłoby mnie przekonać do pozostania tam, choć pewnie strach przed spłonięciem żywcem byłby silniejszy i bym pojechał. I tradycyjnie, jeśli podoba się Wam ten odcinek, bardzo prosimy o łapkę w górę i zostawienie subskrypcji. Jeśli chcecie kolejną część tego filmu, dajcie znać w komentarzach. Dziękujemy i zapraszamy do dalszego oglądania. dziewięć. Wezuwiusz. Tak, było wiele wulkanów, które zmiotły miasta z powierzchni ziemi, ale ten jeden uczynił wyjątkowo dużo szkód. Dla mieszkańców Pompeji w siedemdziesiątym dziewiątym roku naszej ery, którzy jednego dnia robili pranie i walczyli konno, aby kolejnego dnia się obudzić i zostać uderzonym przez Wezuwiusza, który postanowił się ich pozbyć. Tylko kilka osób przeżyło. Erupcja zniszczyła miasto na bardzo długi czas i jest uznawana za najbardziej katastrofalną w dziejach ludzkości, skutkująca niszczącym trzęsieniem ziemi i wieloma przypadkami śmierci z powodu zanieczyszczenia powietrza. osiem. Greensburg w Kansas. W dwa tysiące siódmym roku tornado nawiedziło Greensburg w Kansas, powodując ogromne zniszczenia w mieście. Około dziewięćdziesiąt pięć procent miasta zostało kompletnie zniszczone, a pozostałe pięć procent poważnie uszkodzone. W tej tragedii zginęło jedenaście osób, a ponad połowa populacji wyprowadziła się na dobre. To zrozumiałe, ponieważ skoro miasto było tak dotkliwie zniszczone, nie było sensu w nim zostawać, być może jedynie by pomóc w sprzątaniu. Podczas trwania odbudowy miasto zaczęło dokonywać przyjaznych naturze wyborów i stworzyło nowy budynek dla przewodnictwa w energii i designu środowiskowego, który korzysta w stu procentach z odnawialnych źródeł energii. Przynajmniej coś dobrego powstało po takiej tragedii. siedem. Kennett w Kalifornii. We wczesnych latach trzydziestych miasto Kennett w Kalifornii było znane jako ważne miasto górnicze, gdzie wydobywano miedź. Było największym takim w okolicy, aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego zaczęło być zalewane przez jezioro Shasta. Działo się tak niestety już w czasie budowania zapory na jeziorze. Rząd rozważał budowę zapory od tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. Naprawdę szkoda, że zastanawiali się przez ponad sześćdziesiąt lat, nim cokolwiek zrobili, a gdy zaczęli, było już za późno. Na szczęście większość mieszkańców odsprzedała swoje domy państwu, nim wody osiągnęły krytyczny poziom i oczywiście opuścili miasto i na rok przed planowanym zakończeniem budowy zapory w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku znalazło się ono w całości pod wodą.
Na szczęście nikt nie zginął, wszyscy mieszkańcy wyjechali w wyniku tego kryzysu. sześć. Browes we Francji. Jest pewna mała wioska we Francji o nazwie Browes. Być może źle to wymawiam, wybaczcie. Jest to bardzo tajemnicze miejsce, jako że w latach siedemdziesiątych bez ostrzeżenia całkowicie zniknęło z mapy po powstaniu bazy wojskowej Kandziury. Nieznane są przyczyny, dla których tak się stało i, co dodaje sprawie tajemniczości, nawet wojsko koniec końców opuściło to miejsce używane jako, cytuję, teren szkoleniowy. Istnieją podejrzenia, że zostało opuszczone, ponieważ było tam zbyt niebezpieczne. Zbyt niebezpiecznie dla wojska, więc co tam jest, czarna dziura? Dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, co tam mogło być i dlaczego trzeba było opuścić to miejsce. Powodów może być bardzo dużo, a wszystkie są wyjątkowo tajemnicze i podejrzane. pięć. Indianola. Przed rokiem tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym w Teksasie istniało rozwijające się miasteczko Indianola. Niestety w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym uderzył w nie niszczycielski huragan, który zdziesiątkował populację, zabijając setki osób. Miasteczko zaczęło się oczywiście odbudowywać po tej tragedii, ale uderzył w nie kolejny ogromny huragan, jeszcze gorszy od poprzedniego. Miasto musiało zostać opuszczone. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym zostało uznane za martwe, a poczta zamknięta. Spora część miasteczka pozostaje po dziś dzień pod wodą. Szaleństwo. Przed przygotowaniem tego filmu nie miałem pojęcia o tych wszystkich miastach, które zostały zalane wodą i mam taką myśl, że Atlantyda mogłaby należeć do tej grupy. cztery. Yingxiu. W dwa tysiące ósmym roku miało miejsce ogromne trzęsienie ziemi, które kompletnie zniszczyło miasto Yingxiu w Chinach. Przed trzęsieniem miasto zamieszkiwało około siedmiu tysięcy osób, ale trzęsienie było tak tragiczne w skutkach, że zaledwie dwa tysiące trzysta osób przeżyło. Mówi się, że ponad osiemdziesiąt procent miasta uległo zniszczeniu. W jednej chwili wszystko było w porządku, a w następnej ginie ponad połowa ludzkości. Coś okropnego. Po tych wydarzeniach rozpoczęto odbudowę miasta, tworząc miejsce pamięci dla tych, którzy stracili tutaj życie. trzy. Możecie nie znać tej historii, ponieważ dla mnie również była nowa. Ale można by pomyśleć, że każdy słyszał o podobnym wydarzeniu. W roku dwa tysiące dwunastym w Bayou Corne w Luizjanie ewakuowano trzystu pięćdziesięciu mieszkańców z powodu zapadliska. To straszne. Najwyraźniej niektórzy z mieszkańców zauważyli, że ziemia drży, a na wodzie pojawiają się bąbelki, nim zostali ewakuowani. I jak do tego doszło? Jest to wynik zapadnięcia się podziemnej groty używanej do składowania odpadów przemysłowych, ale co jest tajemnicze w tym przypadku to, że dokładna przyczyna tego wydarzenia jest nadal nieznana. Było parę postępowań w tej sprawie, ale niewiele to zmieniło. W dwa tysiące osiemnastym roku oświadczono, że zapadlisko pochłonęło do trzydziestu pięciu akrów ziemi. Mimo że dziś zapadlisko jest już stabilne, miasto pozostało opuszczone. dwa.
Czarnobyl. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku miał miejsce katastrofalny wybuch nuklearny w Czarnobylu na Ukrainie, skutkując ewakuacją mieszkańców okolicznych miejscowości. Ponad sto tysięcy osób z miasta Prypeć i okolic Czarnobyla wyjechało. Tuziny zginęły, a równie wielu nabawiło się śmiertelnych chorób w wyniku tego wypadku. Ale niektórzy nadal tam mieszkają, ponieważ uznają to miejsce za ich dom, mimo że liczby pokazują wzrost śmiertelności w tej okolicy. Czarnobyl jest nadal uważany za bardzo radioaktywny i mówi się, że nie będzie w całości oczyszczony. Wielu próbuje eksplorować ten teren w poszukiwaniu przygody, aczkolwiek jest to zabronione. jeden. Yungay. W Peru istniało kwitnące miasto Yungay zamieszkiwane przez około dwadzieścia pięć tysięcy osób. Aż do lat siedemdziesiątych, gdy miało miejsce trzęsienie ziemi, które doprowadziło do sporego kamienistego osuwiska. Osuwisko zabiło większość mieszkańców, około trzydzieści tysięcy osób z miasta Yungay i okolicznych miejscowości. Jedynie około czterystu osób przeżyło katastrofę. Niektórzy z nich przeżyli, ponieważ wspięli się na schody prowadzące do miejskiego cmentarza znajdującego się na wzgórzu, a około trzystu z tych osób to dzieci, które spędzały ten czas w cyrku, z którego klaun w samą porę wyprowadził je na wzgórze. Miasto pozostaje po dziś dzień symbolem tej wielkiej katastrofy.